Dzień dobry kochani, witajcie. Powiem Wam szczerze, że się bardzo cieszę, że już ten maj się kończy. Sami wiecie, jaki on był w tym roku wstrętny, jakie to były temperatury. Za chwilę już będzie czerwiec i ten tydzień zapowiada się naprawdę gorący. Będzie powyżej 25 stopni, ale wiecie co, ja się z tego cieszę, bo my tego ciepła mamy tak mało, a teraz nasze roślinki po prostu odżyją. Jeden plus był taki, że dłużej kwitły różaneczniki, ale niestety inne roślinki, jak i warzywa, wszystko stało w miejscu. No ale myślę, że teraz będzie lepiej. Zapraszam Was dzisiaj na kawkę. Mam chwilę teraz odpoczynku i zapraszam Was do spacerku po ogródku. Zobaczymy, co tam ciekawego się u mnie dzieje. Tutaj jeszcze kwitnie różanecznik Nowa Zembla. Zobaczcie, tutaj po deszczu już jego kwiatostany poopadały. I pamiętajcie, żeby taki kwiatostan właśnie tak sobie pyk odłamać. On tutaj ma nowe przyrosty już. O, a te stare po prostu robimy pyk. Musimy uważać, żeby tutaj nie uszkodzić tych nowych jego przyrostów. Ale ładnie tutaj kwitł. No niestety chyba przedwczoraj była taka mocna ulewa i jego kwiatuszki już pooblatywały. I jeszcze tutaj dół różanecznika Nowa Zembla. Zobaczcie kwiatuszki, jak one się pięknie prezentowały. W pełni kwitnienia, jak był cały obsypany kwiatami. Na dole jeszcze zostało kilka. Ale przejdziemy teraz do różanecznika Dotella. Zobaczcie, jaki super czerwony kolor. Piękny jest. Piękne ma te kwiatostany. I obok jeszcze kwitnie różanecznik Alfred. Śliczny, fioletowy, o takich troszkę karbowanych płatkach. Też już go trochę deszcz potraktował, ale cudnie się ten różanecznik prezentuje w ogrodzie. Tak się prezentuje część tarasowa z różanecznikami. Funkie ładnie też już wyrosły. Zobaczcie, tutaj funkia Katerina. Katerin. Tutaj mamy funkię Diana Remembered. I tutaj taka funkia, którą w zeszłym roku kupiłam, Stained Glass. Przesadziłam ją tutaj bardziej do cienia, bo w słońcu sobie nie radziła. Ona ma takie limonkowe liście. I zerkniemy może do hortensji, jak tam one się mają.
Zobaczcie, pąki są. Tutaj na hortensji Charm. Ta hortensja jakoś tak nie przemarza. Ona może nawet wypuszcza na tegorocznych pędach swoje pąki. Tak mi się wydaje, bo z nią co roku nie ma problemu. O, zobaczcie, jakie ma fajne pąki. I co będzie tutaj dalej z naszymi hortensjami? Tutaj mamy hortensję Deutschland. Też jakieś pąki są, fajnie. O, tutaj mamy też kolejny. No i oczywiście co? Ślimak. Uwielbiają siedzieć w hortensjach. I hortensja Bluebird. Też coś tam będzie kwitło. A tutaj na stole mam taką roślinkę, nowość dla mnie. Jest to Soleirolia rozesłana, bardzo trudna nazwa. Jest to roślina z rodziny pokrzywowych. Ona lubi stanowiska półcieniste, cieniste. Wymaga stale wilgotnego podłoża, ale też nie lubi zalewania. Takie fajne ma drobne listka. Ona fajnie wygląda w takich głowach, jak niektórzy mają takie donice i wsadzą sobie taką Soleirolię do takiej głowy, to fajnie się będzie wylewać. No zobaczymy, ja pierwszy raz mam taką roślinkę. Tutaj postanowiłam sobie właśnie na stole wsadzić ją, bo akurat okazjonalnie ją kupiłam. I zobaczymy. Zobaczymy. Można tą roślinkę też trzymać w domu, ale zimą ona toleruje takie temperatury od 5 do 15. Wyższych niestety może tracić liście i wymaga zraszania, jak jest w ogrzewanych pomieszczeniach. W uprawie doniczkowej rzadko się udaje ją utrzymać dłużej niż rok, ale w ogrodzie w odpowiednich warunkach klimatycznych może się utrzymywać bardzo długo. Naturalnie występuje ona na Sardynii, na Półwyspie Apenińskim, na Korsyce, Majorce. No ale u nas też jest dostępna i może zdobić sobie tutaj taras. W tym roku dokupiłam sobie właśnie hortensję, jeszcze jedną ogrodową. To jest hortensja Together z serii You and Me. Będzie miała takie inne kwiatki niż tamte hortensje. Już jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać. Z pewnością nie będzie niebieska, bo u mnie ta ziemia jest zasadowa, więc ciężko będzie ją mi przebarwić, no ale będzie różowa. Ale chodzi mi o sam kształt kwiatków, bo ma bardzo fajne, takie inne.
W końcu zakwitła kolejna piwonia. Tak długo czekała, żeby otworzyć swoje kwiatki. To jest ta piwonia o bardziej jasnych, różowych kwiatach, ale też ślicznie pachnących. Poprzednia piwonia długo się utrzymywała, ta o tych czerwonych bardzo długo kwitła. W donicach na tarasie już kwiaty wiosenne częściowo sobie powędrowały, bo zostawiłam jeszcze bratki, szkoda mi ich było. Ładnie się one rozrosły, ale przeniosłam je do innej doniczki. Tutaj te fioletowe, ale w kolejnych donicach mam już lobelię. Heliotrop oczywiście musi być. I tutaj mam pelargonię razem z begonią. No takie zestawienie inne niż zwykle miałam, ale tak sobie postanowiłam, że muszę mieć i pelargonię, i muszę mieć i begonię. I kolejne bratusie zostawiłam tutaj przy wejściu do mieszkania. Też fioletowe, jeszcze się świetnie prezentują. I tutaj też w dwóch doniczkach jeszcze póki ładnie wyglądają, niech sobie tutaj są. Takie ładne, ciemniejsze. I te moje duże, sadzane wczesną wiosną albo na przedwiośniu nawet to było. Na razie ładnie wyglądają, więc niech sobie są. Później pewnie zamienię je na begonie, o ile dostanę jeszcze begonie później, ale mam nadzieję, że będą. A tutaj w tej donicy zrobiłam takie nasadzenie Bacopa razem z Calibrachoa Metro Early. Pierwszy raz mam tą Calibrachoę. Zobaczymy, czy jest tak wytrzymała jak Supertunia. Na razie nie czuję, żeby pachniała, no pewnie nie pachnie. No trudno, ale prezentuje się fajnie. Jakby ktoś się martwił o moje pomidory, to żyją. Ładnie już podrosły. A obok pomidorów mamy groszek cukrowy, odmiana iłowiecki. Ma już śliczne kwiatki. I zobaczmy jeszcze kolejne pomidory w skrzynkach. Ładnie sobie tutaj rosną. I powiem Wam, dzisiaj dopiero wsadziłam ogórki. Czekały, czekały, pogoda była nieciekawa. I dzisiaj właśnie nadszedł ten dzień, że wylądowały w skrzynkach. Za domkiem zakwitł już Clematis Ernest Markham i róża Alchemist.
Cudowna, ale powiem Wam, że jeszcze jej w tym roku nie wąchałam. Ale dopiero teraz zacznie pachnieć, jak będzie tak ciepło. A najlepsze jest to, że najlepiej to ona pachnie pod kwiatem, jak się potrze jej łodyżkę. To ma taki zapach jak pelargonie. Tutaj już przekwita pierwszy kwiatostan łubinu, ale wypuścił już kolejny. I powojnik Arabella też zaczyna kwitnąć. I kolejna róża, róża angielska Mary Rose. Też już ma pierwsze kwiaty. Ale mi teraz tutaj zapachniało lawendą. Ruszyłam lawendę i ten jej fajny zapach. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć o lawendzie, bo lawendę moją przycinałam w styczniu. No wiem, wiem, lawenda się przycina późno, bo nawet w maju, ale zobaczcie, ona już jest w kwiatostanach, nie przemarzła, ładnie odbiła. To jest pierwsza lawenda. Uwielbiam latem lawendę, to tak jest taka roślina letnia. Z latem mi się bardzo kojarzy. I tutaj jest druga lawenda. Tutaj jest jeszcze w pąkach róża Desdemona. Ale odnośnie lawendy, no mówię, no nie ma takich konkretnych właśnie przeciwwskazań, znaczy no są niby, ale no u mnie jakoś się udaje. Ja ją zawsze tnę dosyć wcześnie. No mówię, w styczniu ją przycinałam i zobaczcie, żyje sobie, nic jej się nie stało, nie przemarzła, no a były przecież przymrozki. Pójdźmy może sobie ścieżką, bo kwitną teraz krzewuszki. W tle widzimy krzewuszkę Ewaratkę. Pięknie teraz się otwarła. A tutaj jeszcze kwitła krzewuszka. No i zapomniałam, jak ona się nazywa. Zaraz mi się przypomni. No nie, później Wam napiszę albo jeszcze powiem, jak mi się przypomni. Ale ta krzewuszka już przekwitła. O, a tutaj mamy pąk róży Dercy Basel. Przypomniała mi się nazwa krzewuszki, krzewuszka rumba. A tutaj mamy goździki brodate. W zeszłym roku kwitły po raz pierwszy, w tym roku powtarzają, ładnie się porozsiewały. Jestem z nich bardzo zadowolona. Uwielbiam goździki brodate. Jeszcze kwitnie brunera. Już część jej kwiatów poprzecinałam, ale jeszcze zawiązuje kwiatki, jeszcze kwitnie. Liście już dostała takie fajne, duże.
Srebrne, bo to jest odmiana Silver Heart. Ale kwiatuszki jeszcze są. Bardzo je lubię, dlatego ich wszystkich nie przycinałam. I tutaj goździki brodate się porozsiewały. I przejdziemy dalej. Jeszcze kwitnie kuklik chilijski Scarlet Tempest. O, jego pomarańczowo-czerwone kwiaty. I za chwilę będą już róże się otwierać po kolei. I krzewuszka Ewa Radke z drugiej strony. A i tutaj jeszcze mamy różę angielską. Winchester Cathedral też już zakwitła. Bialutka róża z takimi różowymi muśnięciami. To jest w sumie siostra róży Mary Rose i obydwie kwitną jednocześnie. I tutaj w kącie jeszcze mamy jaśminowiec zakwitł. Jaśminowiec Snowbell. Też wydziela bardzo ładny zapach. Czekam, aż mi się tutaj rozrośnie i będzie większy. No już wygląda lepiej. Muszę go sobie później powąchać, nie chcę mi się na razie tam wchodzić, ale też bardzo lubię zapach jaśminowca. I czosnki ozdobne też już się otwierają. Tutaj takie wyższe wyszły. W tym roku w skrzynki na parapetach powsadzałam begonie wiecznie kwitnące. Jeszcze są malutkie, ale rozrosną się później i będą fajnie wyglądać. Oczywiście tutaj też są goździki brodate, a tutaj mamy też goździki serii Dinetta. Bardzo ładnie pachną. A tutaj przejdziemy jeszcze do mojej róży. Zobaczcie, na tym łuku, co żeśmy przycinali różę Sibelius. Różę piżmową, już zaczyna kwitnąć. Przycinałam ją tak na 70 cm. I zobaczcie, jak wystartowała, a wystartowała tutaj razem z powojnikami. Dwa powojniki tutaj z nią rosną. Powojnik Utopia i to będą jego kwiaty. Powojnik Utopia. I ten drugi powojnik, muszę sobie przypomnieć nazwę, bo już zapomniałam. Ale zobaczcie, ile ma pąków. No pełno, pięknie będzie kwitł. Jednak powojniki lubią słońce. Pięknie, cała kolumna zarośnięta.
I tutaj kolejne goździki kwitną. Jak ja uwielbiam ich zapach. Pięknie pachną. Też goździki z serii Dynetta, ten jest o jaśniejszym różu. No i tutaj mamy te begonie powsadzane w skrzyneczki. A tutaj też mam jeszcze jeden goździk, ten jest inna nazwa, inna odmiana. Też już nie pamiętam. Już niestety starość nie radość, jak się mówi. Już nie mam takiej głowy do nazw, ale mam wszystko zapisane, więc nic mi się nie zagubi. I tutaj agreścik zielony. Orliki jeszcze kwitną. I magnolia. Magnolia jeszcze jakieś kwiatki tutaj ma. Jeszcze się będzie otwierać. Bardzo długo w tym roku kwitnie. No i tak się prezentuje ogródek na dzień dzisiejszy. A, jeszcze Wam pokażę. Jeden kwiatostan się otwarł. Klematisa dr Ruppel. Zobaczcie, jaki on jest piękny. A otwarł się dlatego jeden, ponieważ te klematisy i ta róża były tutaj bardzo mocno, bardzo nisko przycięte, ponieważ rozwaliło mi tutaj kratkę. Miałam taką kolumnę i jest tutaj bardzo wieczne miejsce. Wiał wiatr i się powyginała. Musiałam zmienić podporę. Zmieniłam na kratkę drewnianą, ale powiem Wam, że róża, bo tutaj rośnie róża Lavender Lassie. Zobaczcie, jak ona się fajnie rozrosła. I razem z tymi powojnikami one po prostu ładnie też tutaj odbiły. I sobie tutaj się pną. No nie będzie takiego kwitnienia w tym roku, jak w zeszłych latach, ale coś tam zakwitnie. Coś tam zakwitnie. Tutaj mamy jeszcze powojnika Mazury. I on ma takie podwójne tupąki, ale no nie będzie tak pięknie kwitł jak w zeszłym roku, no ale trudno. I jeszcze jest powojnik Rapsodii, czyli w sumie mam tutaj trzy powojniki. No zakwitł dr Ruppel, on jest z tych wcześniejszych. No ale ma jeden kwiatek, no cóż, ale jest piękny. Tak pięknie wygląda. I pożegnam się dzisiaj z Wami powojnikiem Arabella, który się tutaj właśnie otwiera. Będę teraz częściej wrzucać, mam nadzieję, filmiki, jak już wszystko zacznie ładnie kwitnąć. Życzę Wam cieplutkiego czerwca, na taki się zapowiada. Będzie lato, będziemy sobie odpoczywać, będziemy się cieszyć tym latem. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.